Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Mam dla Was jeszcze jedno podsumowanie 2018 roku, w sensie pierwszej połowy 2018 roku. Wybrałem 10 najlepszych knajp z całej Polski, pomijając Poznań i Warszawę. Oczywiście spośród tych, które odwiedziłem. Ranking jest czysto subiektywny, także zaczynamy, tylko pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Lecimy! Moim zdaniem najlepsze hot dogi w Polsce. Podobna klasa co Dogi Dog z Warszawy, ale za tę samą cenę otrzymujemy troszkę więcej. Duże hot dogi, takie hot dogi, którymi można się najeść na kolację czy nawet na obiad. Fantastyczne kompozycje, jakieś hot dogi z popcornem ze skóry świni, jakieś hot dogi z mac and cheese i chorizo, jakieś hot dogi z kaszanką, z pulled porkiem. Generalnie w The Dog Food Truck dzieje się dużo. Te hot dogi są pyszne, te hot dogi są sycące i te hot dogi są warte tych kilkunastu złotych, za które sobie food truck i pracownicy food trucka życzą. Jak najbardziej jestem na tak i nie mogę doczekać się kolejnej wizyty w Krakowie, by móc spróbować tych hot dogów. Pracownia cukiernicza, jaka jest ostatnio w modzie. W ofercie są malutkie deserki, malutkie ciacha, które jednak wyglądają jak miliony monet, jak milion dolarów albo milion złotówek. Piękne są, po prostu są piękne. Przy okazji też fantastycznie smakują, są słodkie aż do przesady oczywiście. Z drugiej strony w obu ciastkach próbowanych przeze mnie ta słodycz jest fajnie przełamywana, czy to przez smak kwaśny, czy to przez smak słony. Nanan to też bardzo piękne wnętrze, w ogóle chyba nawet nagradzane. Gdybym był odporny na jedzenie słodyczy, gdybym mógł przechodzić obok tak pięknie wyglądających ciastek obojętnie, to poszedłbym tam tylko i wyłącznie na jakąś herbatkę, kawkę, w moim przypadku herbatkę, i podziwiał ten lokal, jak on wygląda w środku. Coś fantastycznego. Lokal z Bydgoszczy, gdzie jadłem jedną z najlepszych pizz w pierwszej połowie 2018 roku. Nie spodziewałem się tego totalnie, że w Bydgoszczy znajdę tak smaczną, tak fantastyczną pizzę. Zajebista pizza. Raz, że dobre ciasto, dwa, że dobry sos pomidorowy. To ciasto takie chrupiące, bardziej wyrośnięte na brzegach. Tutaj takie cieńsze. Ta kompozycja jest świetna, bo to jest pizza z mozzarellą z mleka bawołego, czyli z mozzarellą di bufala oraz z czarną truflą, nie z dodatkiem oliwy truflowej, co powiedzmy czasem się zdarza, tylko z czarną truflą, co już jest takim troszkę wydarzeniem. Ten, kto jadł mozzarellę di bufala i ten, kto jadł czarną truflę, prawdopodobnie potrafi sobie wyobrazić, jak ta pizza smakowała i powiem Wam, że ta pizza smakowała zgodnie z Waszymi wyobrażeniami. Coś pięknego. Miejsce szóste to z kolei Szczecin i Paprykarz Fish Market, gdzie zjadłem chyba najlepszą ośmiornicę w życiu. I tu nie chodzi o to, że ta ośmiornica była podana w nie wiadomo jaki sposób, z nie wiadomo jakimi dodatkami. Ta ośmiornica była po prostu perfekcyjnie przygotowana, idealnie ugrillowana, pokropiona sokiem z cytryny i nic więcej nie było potrzeba. Często pewnie jak jecie owoce morza, nie tylko ośmiorniczki, ale też jakieś krewetki czy mule, zwracacie uwagę na to, że są one w konsystencji gumowe. I jeśli są gumowe, to prawdopodobnie zostały źle przygotowane. Tutaj w paprykarzu ta ośmiorniczka wręcz rozpływała się w ustach. Miała wprost rewelacyjną konsystencję. Marzę o tym, by na nią wrócić. Niestety do Szczecina z Warszawy dość daleko. Zostajemy przy morskich klimatach, tyle że zmieniamy całkowicie lokalizację i Szczecin zamieniamy na Kraków. Tam jest taka knajpka, która nazywa się Euskadi, która specjalizuje się w kuchni baskijskiej, a kuchnia baskijska w sporej ilości opiera się na owocach morza i rybach. W lokalu zjecie tylko i wyłącznie tapasy oraz pinxos, czyli coś jeszcze mniejszego niż tapasy. Ja na przykład jadłem kraba miękko skorupkiego w takim esencjonalnym, bardzo wyrazistym, bardzo intensywnie morskim sosie bisque. Krewetki w cieście, ale też bardzo fajną szynkę dojrzewającą ze świń iberyjskich, dojrzewającą przez, uwaga, uwaga, 3 lata. Przez to no, jest bardzo słona, ale też bardzo, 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 bardzo smaczna. Ta szynka to taki punkt obowiązkowy. Jeśli jecie mięso, no to koniecznie musicie ją zamówić w Euskadi. Polecam się tam wybrać trochę inaczej niż ja, w sensie ja tam byłem sam, zamówiłem sobie kilka tapasów, zjadłem i wyszedłem. Myślę, że jest to raczej takie miejsce, do którego trzeba pójść w większym gronie, albo przynajmniej w dwie osoby, zamówić sobie winko, posiedzieć, porozmawiać, po kolei jeść kolejne tapasy i pinxos i po prostu żyć tam chwilą.
Miejsce piąte to mało znana restauracja z mało znanego miasta w Wielkopolsce, czyli restauracja Krawatka w Gostyniu, gdzie trafiłem na najlepszą czerninę w moim życiu. Poza składnikiem, który wszystkim obrzydza czerninę, czyli krwią kaczki, są tam jeszcze bakalie, są tam jeszcze suszone owoce. Poza tym w zupie były jeszcze uszka, uszka z gęsiną i smakowały też fantastycznie. Cała zupa była pięknym przeżyciem i troszkę żałuję, że poza nią spróbowałem tylko deseru, którym była szneka, czyli drożdżówka w gwarze wielkopolskiej. Myślę o tym poważnie, żeby kiedyś przy okazji, przejeżdżając tamtędy, zahaczyć o restaurację Krawatka i zjeść tam już porządny dwudaniowy obiad, przystawka czy zupa, do tego jakieś drugie danie, bo tamtejsza kuchnia jest naprawdę mistrzowska. Miejsce czwarte to Ryby Lubie z Lubieszewa, które odwiedziłem pod koniec czerwca i w których zakochałem się od tak. Ryby Lubie to takie połączenie sklepu z restauracją, z takim barem bardziej, w którym zamawia się nomen omen przy barze, dostaje się numerki i czeka się na swoje zamówienie. Mają też tam obok tego punktu kilka stawów hodowlanych, w których hodowane są pstrągi. I właśnie te pstrągi polecam przede wszystkim zamówić.
Smażony pstrąg, tutaj stąd, z masełkiem czosnkowym. Przepyszny. Rewelacja. To jest to.
W ofercie Ryby Lubie są też inne ryby, bodajże 3 czy 4, ale one zazwyczaj już nie są tak świeże, są z mrożenia, są to filety, więc dobrze radzę postawić na pstrąga. Warto też się jednak zainteresować zupą rybną, która jest naprawdę bardzo dobra.
Mam tutaj zupę rybną. Ponoć bardzo gorąca. Dobra, mało gorąca, ale pycha.
Rosołem z kołdunami, który też jest niczego sobie, oraz pierogami z pstrągiem. O ile lubicie mięsne pierogi. Po dwóch nieznanych miejscowościach wracamy do znanego wszystkim Wrocławia, gdzie zdecydowanie jadłem najlepsze lody w tym roku. Krasnolód, bo o nim mowa, to fantastyczna lodziarnia. Taka lodziarnia, w której te lody przygotowywane są na bieżąco, nie korzysta się z żadnych past, tylko produkuje się te lody naturalnie, tradycyjnie, prawdziwie i rzemieślniczo. Mówię Wam, jest to sporo naprawdę ciężkiej pracy, której efektem są lody smakujące tak świetnie, że chce się je tylko jeść, jeść, jeść i jeść.
Tak te lody pięknie wyglądają. Mam trzy smaki, mango i marakuja. Fantastyczne. Jest jeszcze milk stout, czyli piwo. Piwo mleczne z laktozą. I rzeczywiście smakuje jak milk stout. No i tutaj jeszcze jest nuga. I nugat jest chyba najlepszy. Dobrze, że jest na samym dole. <laughs>
Także wychodzi z tego, że jak na lody to do Wrocławia.
A jak na sushi, to do Kielc. Miejsce drugie to Sushiya z Kielc. Wow. Kto by pomyślał, że najlepsze sushi w Polsce można dostać w Kielcach? No chyba nikt. Ryba surowa, świeża, no jak to jest możliwe w ogóle? A jakoś jest możliwe. Jakoś Michał, właściciel sushi, daje radę sprowadzać świeżutką rybę. To po prostu czuć, bierzesz kawałek jakiegoś sashimi czy nigiri i po prostu czujesz, wąchasz i wiesz, że ta ryba jest po prostu świeża i smaczna. Polecam generalnie przed wizytą zadzwonić, czy tam napisać na fanpage'u i umówić się na omakase, czyli to jest taki jakby zestaw degustacyjny, w którym sushi master, Michał lub inny z sushi masterów przygotowuje na bieżąco kolejne kawałki. Nie dostajecie jakiegoś takiego zestawu naraz, tylko po kolei, sashimi po sashimi, nigiri po nigiri, dostajecie kolejne kawałki z innymi rybami, z innymi toppingami i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajne doświadczenie, sushi master przy okazji opowiada co nieco o tych rybach, także można się dowiedzieć kilku ciekawych rzeczy.
Okoń morski z pistacjami prażonymi, tylko po prostu w ten sposób, bo to jest przy samej skórze wycinane, prawda? To nacięcia też jakby to robią mu różnicę.
Okej.
Sos sojowy robi różnicę, bo to jest też sos sojowy z mirinem, z sake.
No i na miejscu pierwszym znowu Kraków. Kraków jest tutaj najliczniej reprezentowaną miejscowością w tym zestawieniu. Nic dziwnego, gastronomia krakowska stoi na naprawdę wysokim poziomie. I na pierwszym miejscu Meat and Go, czyli knajpka z kanapkami, z czymś, co lubię najbardziej. Nie jest to jednak byle jaki lokal z sandwichami, tylko punkt gastronomiczny na Dolnych Młynów, który robi najlepsze kanapki w tym kraju. Nie dość, że do tych kanapek mają super pieczywo, to mają też do nich super mięso. I taki Ruben oparty jest na najlepszym pastrami, jaki jadłem w Polsce. W Meat and Go i ich pastrami zakochałem się przy pierwszym kęsie i kochałem ten lokal, kiedy jadłem drugą kanapkę, znowu Rubena, parę tygodni później. Jest to to miejsce, które wielbiciele street foodu powinni poznać, bo w skali ogólnopolskiej jest po prostu bezkonkurencyjne. Na dzisiaj to już wszystko. To było ostatnie podsumowanie pierwszej połowy 2018 roku. Kolejne takie podsumowania pod koniec tego roku albo na początku przyszłego. Mam nadzieję, że to podsumowanie Wam się podobało i że będzie dla Was przydatne, a od niedzieli wracają już klasyczne vlogi. Widzimy się więc już w niedzielę. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!
Yesterday. Can you take me higher?